Hej kochani, zapraszam na ślubny patrol. Dzisiaj w wersji mało ślubnej, ale troszeczkę się podgarniam dla Was, żeby Was tak nie straszyć z rana. E, chociaż już dzisiaj widzieliście uszczerbek mojego poranku. Słuchajcie, robię taki dosyć trwały makijaż, bo idę normalnie do pracy i po pracy jadę do Gliwic. Znowu jadę do Gliwic. Em, tak, em, dzisiaj coś dla fanek słodkości, słuchajcie, i coś dla mnie, bo ostatnio jadłam tort na jakimś weselu w sierpniu i bardzo, bardzo długo chodzi za mną już ochota na tort, a nie miałam okazji, żeby zjeść gdziekolwiek. Także dzisiaj podegustuję, podegustuję razem z Wami właśnie torty, torty ślubne, wypieki ślubne. No, także jak jesteście głodne i macie ochotę na słodkie, to zastopujcie teraz ten film i biegnijcie po coś słodkiego. Ja się dla Was podgarniam, robię coś w miarę trwałego, tak jak mówiłam, i jadę do pracy, a odezwę się do Was albo z trasy, albo z Gliwic. Hej, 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 witam się z Gliwic. Już jest wieczór praktycznie, także będę jeść słodkości na noc. Niestety. E, tak, ostrożnie, ostrożnie. E, idę właśnie do cukierni Słodkie Życie na degustację tortów ślubnych. Powiem Wam, że nigdy nie byłam na takim czymś. Mam nadzieję, że coś e, pysznego dzisiaj spróbujemy e, i na pewno Wam będę dawać szczere opinie. E, ja nie jestem mega, mega, mega fanką słodkości. Choć nie powiem, bo lubię sobie od czasu do czasu coś zjeść e, i myślę, że wypijemy kawę, zjem coś fajnego i podpytam troszkę o torty ślubne. To, co Was interesuje, to pewnie ile to kosztuje, jakie smaki możemy sobie fajne wybrać i jakie są trendy, bo w ogóle e, są trendy na pewno w cukiernictwie, bo ja już je widziałam na targach. Także myślę, że dzisiaj coś zobaczymy.
You are my summertime love. When we go back, no one will know how we were. You are my summertime love.
Hejo, hejo, ja już jestem na miejscu. To moja rozmówczyni. Słuchajcie, mamy torciki do degustacji i ogólnie dzisiaj będziemy robić taką degustację tortów, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Ja też podpytam tutaj Kamila o szczegóły wszystkiego, <laughs> całego przedsięwzięcia ślubnego, zamówień i takich rzeczy. Także będziemy sobie testować i też Wam będę mówić, czy dobra w trakcie <laughs> jedzenia. Także Zapraszamy na degustację. Dobra, Kamila, powiedz nam najpierw, co my tu mamy i czy to jest, czy to są smaki takie mm, chętnie wybierane, często wybierane i dlatego je jakoś tak dzisiaj testujemy, czy to jest taki zbieg okoliczności, to jest zależne w ogóle od innych czynników?
Przygotowaliśmy dzisiaj najbardziej e, tradycyjny i standardowy tort z mascarpone, śmietaną i owocami. E, I trzy mniej popularne torty ślubne, które proponujemy parom młodym. Mango ze śmietaną i żelką mango w środku, czekolada z wiśnią z alkoholem i kokos z malinami.
Wow. Tak, ja y, obstawiam, że to będą moje y, dwa faworyty też. Czyli mascarpone jest mega popularne.
Najbardziej. Taka tradycja połączona z owockami.
Mhm. A czekolady?
Niekoniecznie. Ewentualnie zimowo-jesienne realizacje ślubne.
A w ogóle powiedz nam, czy są trendy w tortach ślubnych?
Jak najbardziej. Drugi rok z rzędu już najbardziej popularne są torty naked cake i semi-naked.
Czy...
Obsmarowane śmietaną, delikatnie prześwitujące albo całkowicie.
Jak w ogóle taki tort liczyć? Bo teraz mamy i babeczki ślubne często, to też jest tak, żeby już nie kroić tego tortu na ślubach. Jak w ogóle liczymy um, jakby porcję tortu, ilość tortu, jak musimy to przeliczyć, żeby było tak akurat?
W zależności od tego, jak dużo mamy gości, jak dużo jest dzieci na weselu, indywidualnie przy każdym kliencie możemy wyliczyć, jak dużo porcji tego tortu jest nam potrzeba.
Czyli na przykład jak mamy wesele na dwieście osób, to potrzebujemy na przykład dziesięć kilo tortu?
Tak? dwadzieścia.
Aha. <laughs> Aha, dobra.
<laughs> Średnio sto, sto gram jest na gościa weselnego.
Mhm.
Jeżeli jest dużo dzieciaków, troszkę pomniejszamy tą ilość.
Mm, mega.
I co? <laughs>
Ale pierwszy raz jem taką żelkę mango.
Mhm.
Mega. Taki tropikalny. Ja bardzo lubię takie rzeczy, także super.
Mhm.
W ogóle coś totalnie innego.
Mhm. Dużo mamy takich smaków, które odchodzą od tradycyjnych.
Mm. Pyszne. A możemy na przykład sobie zamówić tort trzysmakowy?
Mhm. Tak.
No, na przykład mi smakuje ten tort, ale podejrzewam, że komuś będzie smakował bardziej czekoladowy.
Mhm. Jak najbardziej.
Czyli to nie ma problemu, żebyśmy mieli jeden tort, który ma trzy smaki.
Mhm.
A zamawiają na przykład Państwo trzy różne torty, bo nie mogą się zdecydować?
A robiliśmy i sześć pięter różnych smaków.
O Jezu. Taka degustacja jak teraz robimy.
Tak.
To jest coś wymaganego, czy to jest po prostu popularne, bo, bo pary młode chcą się zdecydować, co chcą na ślub?
Mm, jest popularny. Musimy dać skosztować tych smaków. Przede wszystkim smak musi wygrać.
A ile płacimy za takie coś?
Jeżeli podpisujemy umowę, nic. trzydzieści złotych normalnie przy przyjściu degustacja na tort i słodki stół.
Aha.
Jeżeli klienci zostają z nami, robimy to gratis.
Super, super. A czy mamy po prostu coś z góry narzucone, tak jak tutaj? Czy na przykład pary młode coś zaznaczają, że chcieliby?
Zazwyczaj wysyłam całą ofertę i pary mniej więcej określają, W którą stronę idziemy, bo mamy tam kilkanaście smaków tortu, więc nie jesteśmy w stanie przygotować wszystkich.
Mm. Super. Mm. Ten też jest dobry.
<laughs> O to chodzi.
Mhm. Ten ma pyszny mus. I ten ma mało ciasta.
Mhm.
Bo dużo musu. A na taką degustację, czy przychodzi para młoda, czy przychodzą jeszcze doradcy? Jak to jest u Was?
Różnie to bywa, najczęściej przychodzą z rodzicami, ze świadkami, z siostrami. No, różnie to bywa.
Czyli rodzinnie.
<laughs> Tak jest.
Ja próbuję tego cuda teraz. Najbardziej popularnego. Mm. O Jezu. Powiem wam, że pyszny. Pyszny i niesłodki. Ktoś nie lubi słodyczy. E, ja mówiłam wam, że nie jestem mega fanką. Lubię sobie raz na jakiś czas zjeść. Dlatego teraz długo nie jadłam słodkiego, żeby mi się chciało słodyczy. I ten jest przepyszny. Boże, jak się obżeram na wizji dzisiaj. Tutaj Fit Street na Instagramie. A tu cztery torty. Patrzcie, co jeszcze idzie.
I jak mascarpone?
Mhm. Mascarpone pyszne. Właśnie miałam, bo mascarpone nie jest słodki. W sensie jest słodki, ale jest tak troszkę słodki i jest super.
Mhm.
Bo też, yy, no też na wesele na przykład, ja nie lubię słodkich tortów na wesele, totalnie.
Mhm.
Po prostu tego wszystkiego jest tak dużo, że ja lubię, jak nie jest słodki tort, ale lubię, jak są świeże owoce.
Mhm. Mhm.
No, bo to jest jednak, jak jest świeży owoc, to jest jednak inaczej.
No w sezonie letnim można fajnie to wykorzystać.
No, pyszny. Ten jest przepyszny, mega. No nie dziwię się, że jest w sumie hit. <laughs>
No, to taki najbardziej tradycyjny.
O, zobaczcie. Jakie ładne tiramisu. Dobra, najpierw próbuję tort. Mmm. Pyszne. Takie Raffaello z malinką świeżą. Pyszne. O Jezu, nie no, mi wszystko smakuje. Ja nie wiem, co bym chciała na swój ślub. Ile wcześniej przed ślubem zamawiamy tort ślubny?
No i tu jest kwestia dyskusyjna, bo nawet i do pół roku przed.
Czyli tak długo, a u nas zawsze jakby zostaje przyznawać się, kto nie ma tortu na ślub jeszcze zamówionego. Jakby odwlekamy to do ostatnich chwil. A my rozmawiałyśmy już wcześniej tutaj, że y, mamy początek roku, a my tutaj rok już mamy zapchany praktycznie.
Tak jest.
Czyli to nie jest taki hop siup, że sobie na ostatni moment wszystko załatwimy.
Mhm.
Bo tym bardziej, tak jak mówisz, to nie jest tylko tort ślubny, tylko to jest też słodki stół. Jakieś podziękowanie.
Tak, plus cała słodka oprawa wesela, także to jest kilka rzeczy w jednym.
A co jest, składa się na przykład na słodki stół?
E, mini deserki takie jak tutaj, makaroniki, pralinki, eklerki, beziki, ciasteczka. E, No, tarty, serniki.
A jak to jest z tym tradycyjnym właśnie ciastem, który tam zawsze jest wystawiony w jakichś tam paterach?
Mhm. Mamy tradycyjne kołocze śląskie, a do tego kilkanaście rodzajów serników, makowce, szarlotki.
Czy to jest taka opcja mm, jakby nadal popularna?
Niekoniecznie, ale zawsze próbujemy zachować gdzieś tą tradycję i gdzieś na tym słodkim stole wmanewrować troszkę tradycyjnego ciasta.
Ciasto. Jak kosztowo to wygląda?
Od sześciu złotych za porcję przy babeczkach.
Mhm.
W zależności od ośmiu za porcję.
A przy torcie na przykład? Za porcję. I wtedy przeliczamy na ilość osób, tort.
Tak jest.
Czyli łatwo sobie przekalkulować. Ciężkie życie youtubera w jedzeniu.
No jak tak na cztery, na cztery fronty robisz, to owszem. <laughs>
Jak chcemy dać podziękowanie dla gości i chcemy dać takie makaroniki.
Tak. Tak jest.
Jak to zrobić? Jak to oprawić?
Mamy pudełeczka plastikowe w zależności od ilości makaroników.
Mm.
Są podwójne, do tego kokardka, winietka, są poczwórne.
Super.
Jest i na sześć, no w zależności jaki mamy budżet, jakie wymagania. Kolorystykę też dopasowujemy zawsze pod oprawę wesela.
Ile nas na przykład takie podziękowanie w formie makaroników może kosztować?
Za dwie sztuki płacimy sześć pięćdziesiąt.
Słuchajcie, ja już jestem totalnie zmęczona, e, aczkolwiek stwierdziłam, że na bieżąco Wam zdam relację. Super opcja z degustacją, powiem Wam, że przepyszne były te torty, ale ja testowałam je sama i <laughs> to jest dużo za dużo dla jednej osoby, także em, nie chodźcie parą, tylko chodźcie em, z jeszcze kimś i popróbujcie po kawałeczku. Jestem mega, mega zasłodzona. Muszę zaraz zjeść coś, em, co mi jakby zresetuje te smaki i co będzie kwaśne i albo słone. O. E, tak, dobra, słuchajcie, ja uciekam e, przekąsić coś, biorę prysznic i uciekam spać, bo już jest późno, późno, późno. Dzięki za oglądanko. Pa, pa, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym e, ślubnym patrolu.